Witam serdecznie na konferencji prasowej w Ministerstwie Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Dzisiejsza konferencja poświęcona jest likwidacji Akademii Kopernikańskiej i Szkoły Głównej Mikołaja Kopernika. Są z nami dzisiaj pan minister Nauki i Szkolnictwa Wyższego Marcin Kulasek oraz pan podsekretarz stanu w ministerstwie Andrzej Szeptycki. Spotykamy się dzisiaj w dniu drugiego czytania w Sejmie ustawy o likwidacji, stąd potrzeba, żeby raz jeszcze przedstawić argumenty uzasadniające decyzję ministra. Poproszę teraz pana ministra o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, po 3 latach działalności Akademii Kopernikańskiej i Szkoły Głównej Mikołaja Kopernika można powiedzieć, że określenie obu instytucji pisowskimi kuźniami kadr ma uzasadnienie i nie było przez niektóre media używane na wyrost. Skala efektów ich działalności nie pozostaje w proporcji do poziomu finansowania, jakie otrzymały z budżetu państwa. A mówimy tu o środkach rzędu ponad 15 milionów złotych rocznie, co stanowi zauważalną pozycję w budżecie Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Nikłe efekty działalności nijak nie korespondują z wysokością środków budżetowych, na które jako podatnicy składamy się my wszyscy. Z naszej perspektywy, jako resortu odpowiedzialnego za jakość i rozwój nauki w Polsce, zasadne jest pytanie, czy te środki nie mogłyby zostać efektywniej wykorzystane na przykład na wsparcie instytucji o uznanej renomie naukowej i wieloletnim dorobku. Myślę tutaj o Polskiej Akademii Nauk, której reforma jest obecnie jednym z naszych kluczowych priorytetów. W ostatnich miesiącach wiele mówi się też w naszym ministerstwie o synergii nauki i biznesu, a także o zachętach dla naszych naukowców, by, mówiąc potocznie, bardziej rozpychali się na rynku międzynarodowym. A o obu tych zjawisk próżno szukać w Akademii Kopernikańskiej. Nie da się dziś powiedzieć, że jej działalność ma wpływ na stan naszej gospodarki i przyczynia się do popularyzacji polskiej nauki za granicą. Wątpliwości, które wzbudza dziś działalność Akademii Kopernikańskiej i Szkoły Głównej Mikołaja Kopernika, dotyczą nie tylko skali efektów naukowych, ale także przejrzystości finansowej, powiązań kadrowych oraz sposobu wydatkowania środków publicznych. To nie są opinie sformułowane z perspektywy politycznej, ale oceny oparte na danych, między innymi na analizach planów finansowych za lata 2022 i 2023, które wzbudziły zastrzeżenia także w Ministerstwie Finansów. Instytucje te od początku budziły kontrowersje zarówno w środowisku akademickim, jak i opinii publicznej. I niestety, jak dotąd nie udało im się przekonać, że ich istnienie wnosi realną wartość do polskiego systemu nauki i szkolnictwa wyższego.
Jedno jest pewne. Akademia Kopernikańska i Szkoła Główna Mikołaja Kopernika w obecnej formule nie sprawdziły się i nie mają przed sobą przyszłości. Jako ministerstwo jesteśmy zobowiązani do odpowiedzialnego gospodarowania środkami publicznymi i wspierania tych instytucji, które w sposób rzeczywisty przyczyniają się do rozwoju polskiej nauki w oparciu o jakość, transparentność i mierzalne rezultaty. Chcę jednocześnie, Szanowni Państwo, uspokoić wszystkich studentów i doktorantów związanych z obiema instytucjami. Nikt nie zamierza ich karać za błędy polityków. Zabezpieczymy interesy wszystkich uczących się, by mogli kontynuować kształcenie na innych uczelniach lub szkołach doktorskich. Jeśli projekt ustawy dotyczącej ich likwidacji trafi na biurko przyszłego prezydenta, jego podpis będzie krokiem w stronę racjonalizacji wydatków publicznych i wzmocnienia jakości polskiej nauki. O to apelujemy do prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Proszę teraz o zabranie głosu przez pana wiceministra Andrzeja Szeptyckiego.
Szanowni Państwo, dwie instytucje kopernikańskie, Akademia Kopernikańska i Szkoła Główna Mikołaja Kopernika, zostały powołane w 2022 roku. Przy czym należy przypomnieć, że to nie była inicjatywa rządowa, ale był to projekt prezydenta Andrzeja Dudy, który był potem wdrażany przez Ministerstwo Edukacji i Nauki. Obie instytucje miały być swego rodzaju antypanem. Prawo i Sprawiedliwość miało trudne relacje ze środowiskiem naukowym i dlatego, tak jak wielu populistów w innych krajach, chciało stworzyć własne instytucje, nie tylko w sferze mediów czy w innych obszarach, ale również w sferze nauki, po to, żeby się legitymizować i po to, żeby mieć silniejszą pozycję w tym środowisku. Niestety wyszło średnio na różnych płaszczyznach. O tym już mówił pan minister. Ja bym niektóre z tych wątków chciał rozwinąć. Po pierwsze, obie instytucje kopernikańskie dublują działalność już istniejących, powszechnie szanowanych instytucji. W sferze nauki to jest chociażby Polska Akademia Nauk, w sferze umiędzynarodowienia chociażby Narodowa Agencja Wymiany Akademickiej.
Na płaszczyźnie naukowej działalność instytucji kopernikańskich jest bardzo ograniczona, bardzo mało widoczna. Jeżeli chodzi o trzy izby Akademii, Izbę Nauk Ekonomicznych i Zarządzania, Izbę Filozofii i Teologii oraz Izbę Nauk Prawnych, to ich publikacje były właściwie wyłącznie w języku polskim. Lepsza sytuacja jest w przypadku Izby Astronomii oraz Izby Matematyczno-Przyrodniczej. Natomiast całościowo w dalszym ciągu widoczność Akademii w sferze publikacji naukowych jest niewielka. Podobnie w przypadku Szkoły Głównej Mikołaja Kopernika. Jeżeli spojrzymy na takie główne bazy publikacji naukowych, Scopus i Web of Science, to w Web of Science szkoła w ogóle jest nieobecna, natomiast w przypadku Scopusa odnotowano 11 publikacji, które tam są zarejestrowane pod oficjalną nazwą Szkoły Głównej Mikołaja Kopernika. Przy czym należy dodać, że w kilku przypadkach autorzy tych publikacji podali kilka afiliacji, innymi słowy kilka instytucji naukowych, z którymi są związani, co znowu osłabia związany z obecnością w Scopusie prestiż i widoczność tej instytucji. Obie instytucje mają również ograniczony dorobek w sferze nauki, jeśli chodzi o pozyskane granty badawcze, zwłaszcza te w trybie konkursów. Jeśli chodzi o Narodowe Centrum Nauki, to jest w Polsce najważniejsza, najbardziej prestiżowa instytucja, jeśli chodzi o granty badawcze w sferze nauk podstawowych. Szkoła złożyła łącznie 9 wniosków na projekty badawcze. 3 z nich otrzymały negatywne decyzje, 6 jest w tej chwili w toku oceny. Również dosyć ograniczona jest działalność szkoły, jeśli chodzi o wymiar edukacyjny. Obecnie w szkole kształci się 92 doktorantów, a także od bieżącego roku akademickiego 20 studentów w ramach studiów licencjackich Ekonomia i Prawo w praktyce. Szkoła Główna prowadzi również studia MBA.
No więc problemy naukowe, ograniczona oferta dydaktyczna. W tym kontekście pojawia się pytanie, które często podnoszą obrońcy szkoły, argument nobliści. Nobliści, którzy są w akademii. Faktem jest, kilku noblistów udało się do akademii sprowadzić, natomiast udało się tam również sprowadzić kilku pracowników Narodowego Banku Polskiego, z którym akademia i szkoła były i są blisko związane. Poza tym, i to jest sprawa kluczowa, wspomniani nobliści współdziałają, jak wielu znanych naukowców, z dziesiątkami instytucji. Jeżeli Państwo sprawdzą sobie ich nazwiska, a potem sprawdzą, co o nich piszą w internecie, chociażby nawet na Wikipedii, to nie znajdą tam Państwo informacji, że oni są związani z Polską. Tylko w pierwszej kolejności z wiodącymi amerykańskimi uczelniami. Poza tym sam fakt, że w młodej instytucji podejmuje się współpracę ze znanym emerytowanym badaczem, nie czyni jeszcze z tej instytucji instytucji o światowej renomie. To jest trochę przekonanie, że jeżeli kupimy konia wyścigowego, to wystarczy na niego wsiąść i wygrać wyścigi. To nie jest tak. To jest dużo bardziej skomplikowane. Kolejna sprawa to są kwestie finansowe. Ministerstwo Finansów, jak powiedział pan minister, zgłaszało niejednokrotnie zastrzeżenia do nieprawidłowego wykonania planów finansowych Akademii. Natomiast to nie jest jedyny problem. Problem to jest kwestia również wysokości wynagrodzeń, które były ekstraordynaryjne. Dyrektor biura Akademii zarabiał, proszę Państwa, około 40 tysięcy miesięcznie. Sekretarz generalny ponad 26 tysięcy. Przeciętne wynagrodzenie w Akademii wyniosło w 2023 roku 17 tysięcy złotych, a w 2024 roku 19 900 złotych. Przeciętne wynagrodzenie. Tu wracamy do tego, o czym była mowa, że instytucje kopernikańskie miały być kuźnią i spokojną przystanią dla ludzi związanych z Prawem i Sprawiedliwością. Kolejna rzecz, o której warto wspomnieć, to jest pewien chaos organizacyjny. Przez pierwsze 2 lata działania Szkoły Głównej Mikołaja Kopernika funkcję jej rektora lub pełniącego obowiązki rektora pełniło aż 5 osób.
Wreszcie warto zwrócić uwagę na to, że Szkoła Główna miała w pierwszym okresie swojej działalności bardzo bliskie związki z Narodowym Bankiem Polskim. Zapytacie Państwo, co złego jest w tym, że Narodowy Bank Polski współdziała z tą czy inną uczelnią publiczną. A priori nie ma w tym nic złego, natomiast pytanie jest takie, czemu nie współdziała chociażby ze Szkołą Główną Handlową w tym stopniu. Najlepszą, najważniejszą w Polsce uczelnią ekonomiczną. Czemu to akurat Szkoła Główna Mikołaja Kopernika dostała z NBP dofinansowanie na swoje projekty? Czemu z NBP wywodziła się część kadry akademickiej szkoły? A wreszcie, czemu NBP promował tę właśnie uczelnię poprzez swoje własne kanały komunikacyjne? Ja osobiście jestem wykładowcą na Uniwersytecie Warszawskim. Bardzo chętnie bym zobaczył, żeby NBP promował również moją uczelnię, a nie tylko Szkołę Główną Mikołaja Kopernika. Więc podsumowując, instytucje kopernikańskie miały być takim antypanem służącym umocnieniu pozycji środowiska PiS w sferze nauki i szkolnictwa wyższego. Opierały się na myśleniu magicznym, że wystarczy załatwić, zatrudnić paru specjalistów i dzięki temu staną się instytucjami światowej klasy. Były przepompownią pieniędzy, rodzina i znajomi na swoim, i były przejawem takiej typowej dla PiSu instytutozy, czyli tworzenia nowych instytucji, żeby realizować wcześniej wspomniane cele. Koalicja 15 października, jeszcze przed wyborami w 2023 roku, bardzo trafnie zdiagnozowała ten problem instytutozy i zarówno w 100 konkretach opowiadano się za likwidacją części tych instytucji. Ta myśl pojawiała się również w dokumencie programowym Instytutu Strategie 2050. Dlatego jako ministerstwo przygotowaliśmy wspomnianą już ustawę, która dzisiaj będzie po raz drugi czytana w Sejmie i dlatego mamy nadzieję i apelujemy do pana prezydenta elekta o podpisanie tej ustawy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za te wystąpienia. Teraz jest czas na pytania, także zapraszam. Panowie ministrowie będą do dyspozycji.
Dzień dobry, Ludwika Tomala z Polskiej Agencji Prasowej. Chciałam się dowiedzieć, co się stanie z Akademią i szkołą, jeśli prezydent nie podpisze tej ustawy. I jeszcze drugie pytanie. Szkoła Główna prowadzi teraz rekrutację na studia. Co państwo mogą powiedzieć kandydatom, którzy rozważają podjęcie studiów tam?
Pani redaktor, jeżeli ustawa nie zostanie podpisana, to obie instytucje oczywiście będą dalej funkcjonować w tym trybie, w jakim obecnie funkcjonują. Innymi słowy, z ograniczonym przez nas na tyle, na ile to jest możliwe, budżetem, dlatego że myśmy podjęli w ciągu ostatnich 2 lat działania, żeby te wydatki zracjonalizować. To jeśli chodzi o pierwsze pytanie. Jeśli chodzi o drugie pytanie, ja przypomnę, że uczelnie to jest wartość konstytucyjna, w Polsce są autonomiczne i również młodzi i starsi ludzie mają prawo do wyboru takich studiów, jakie sobie wybiorą. Natomiast również ta konferencja, w której Państwo dzisiaj bierzecie udział, ma na celu poinformowanie społeczeństwa, w szczególności potencjalnych studentów, że być może warto swoje decyzje życiowe, również dotyczące wyboru studiów, jeszcze raz przemyśleć.
Małgorzata Jędrzejczyk, Polskie Radio. Ja mam właśnie pytanie bardzo podobne, ale co ze studentami, którzy już tam studiują i mówi pan, że jeżeli Akademia zostanie zlikwidowana, co z nimi dalej? Czy jakieś propozycje do przejścia do innych uczelni, kontynuowania nauki właśnie gdzie indziej i gdzie konkretnie ewentualnie?
Pani redaktor, jeśli chodzi o studentów, to tutaj nie ma obaw, w tym sensie, że prawo zobowiązuje do tego, że w razie likwidacji kierunku studiów czy uczelni należy studentom zapewnić kontynuację studiów w innej uczelni. Tutaj w tym przypadku mówimy w pierwszej kolejności o tych doktorantach, bo ich jest najwięcej. W związku z tym pierwsza opcja jest taka, że doktorantom, czy właściwie poszczególnym osobom, bo to nie musi być cała kohorta, znajdziemy inną uczelnię, która zechce kontynuować ich edukację. Natomiast alternatywne rozwiązanie jest takie, że można również pracę doktorską obronić w trybie eksternistycznym. To jest na różnych płaszczyznach nieco bardziej skomplikowane, natomiast gdyby jakaś żadna uczelnia nie chciała ich przyjąć, to wtedy na likwidatorze będzie spoczywał też obowiązek zapewnienia im ukończenia tego doktoratu właśnie w ten sposób.
Dzień dobry, Alicja Gardulska, Wyborcza. Ja chciałam pytać, czy macie panowie informacje a propos nagród kopernikańskich, bo w tym budżecie, który został Akademii, jeśli dobrze kojarzę, jest budżet na przyznanie Nagrody Kopernikańskiej, dlatego że ona chyba jest zapisana w ustawie, więc Akademia jest w pewien sposób zobligowana, żeby to zrobić. Czy Akademia w jakiś sposób informuje ministerstwo o tym, komu planuje, czy kiedy planuje ją wręczyć?
No, nasze bieżące kontakty z Akademią są dosyć ograniczone. Ja w pewnym momencie, kiedy objąłem to stanowisko, tak jak w przypadku NAWA, którą nadzoruję, z którą mam kontakt na co dzień, chciałem też spotkać się z władzami Akademii. Wtedy mnie poinformowano, że przez najbliższy miesiąc bodajże to jest niemożliwe, bo akurat władz nie ma, są za granicą. W związku z tym niestety, o ile w przypadku NAWA mogę mówić dość dokładnie również w kontekście ustawy wizowej o tym, co się dzieje, co jest planowane, co zostało załatwione, co nie, to tutaj jeśli chodzi o plany, zwłaszcza Akademii, trudno mi się wypowiadać, bo jak mówię, kontakt z tą instytucją mamy dość ograniczony.
Rozumiem, dziękuję.
Bardzo dziękuję za pytania. Jeżeli nie ma więcej pytań, to dziękuję za udział w konferencji. Do zobaczenia.